Dla zdrajców, szpiegów, dezerterów w obliczu wroga. Więc tak, razem z wami powtarzam te słowa. W normalnej sytuacji, w prawdziwym, poważnym państwie polskim, no cóż, Wojciech Olszański nie zajmowałby się tymi sprawami, bo pewnie dostałby wyróżnienie, zostałby na przykład mistrzem mowy polskiej, prawda? I w telewizorze byłby fetowany. Jest mistrzem mowy polskiej. Jest mistrzem mowy polskiej i też nie wiem, czy wszyscy Państwo to doceniacie, w jakim stopniu czerpie ze skarbnicy polszczyzny, z literatury, poezji klasycznej. To często przez rozmaitych patodziennikarzy, patopublicystów i patopolityków jest nie tylko niedoceniane, ale nawet opacznie rozumiane i, i przekreślane. Więc doceńmy to. Marcin Osadowski dostałby przynajmniej order uśmiechu, jak nie jakiś inny poważny order państwowy. Szanowni Państwo, ja siedziałem kiedyś przez tydzień w kozie, więc wiem, że to nie jest nic śmiesznego. Wiem, że to nie są żarty. Wiem, że to jest taka szara strefa, w której wszystko może się przytrafić. I dlatego sprzeciwiam się również lekceważeniu takich przypadków, jak ten, który nastąpił. I uwaga, ten przypadek może mieć swoją kontynuację, bo jeśli dobrze pamiętam, gospodarz tego spotkania w najbliższych dniach znowu jedzie, żeby stanąć przed sądem. Dobrze pamiętam? Tak, panie Wojciechu? dwudziesty dziewiąty? Ósmy. Dwudziesty, powtórzmy to, dwudziesty ósmy Bydgoszcz, nieprawdaż? I dwudziesty dziewiąty pan Marcin. Tak, więc ja się sprzeciwiam lekceważeniu tego. Ja się sprzeciwiam takiemu politykowaniu, które niektórym podpowiada, podpowiada postawę przemilczenia albo nawet i dokładania tym podsądnym, tym aresztantom. Ta strategia odcinania się. No przecież to jest odpowiedź na zapotrzebowanie, które wystawił przeciwnik. Przeciwnik chce, żebyśmy się sami pokroili na plasterki, żebyśmy się sami od siebie wzajemnie odcinali, żebyśmy Przepalali energię naszą narodową i czas nasz bezcenny, naszego krótkiego, ludzkiego, doczesnego życia, żebyśmy przepalali na recenzowanie się wzajemne i dociskanie się wzajemne i krytykanstwo i ten maksymalizm, to, to oczekiwanie, żebyśmy wszyscy ulegli jakiemuś zjednoczeniu wedle jednego wzorca. Tak, chwała Bogu, nie jest, bo Pan Bóg ludzi stworzył różnymi, więc też i Polaków stworzył różnymi. Ale w uznaniu tych różnic i ciesząc się tymi różnicami, jednocześnie zauważmy, że świat, polski świat, polska scena polityczna istotnie dzieli się na tych, którzy chcą państwa polskiego i chcą narodu polskiego jako narodu wolnych ludzi, a nie niewolników czy nadzorców niewolników. I z drugiej strony, i to jest bardzo ostry, wyrazisty podział, mamy tych, którzy żadnej Polski nie chcą, którzy chcą jakiegoś gułagu kacetu Turbo Plus z Netflixem podłączonym do każdego baraku, żeby było weselej, ale to nie będzie Polska. Są tacy, którzy nie chcą żadnego państwa polskiego, chcą landu eurokołchozowego. Inni mijaliście tutaj siedzibę takiego urzędnika najwyższego, który deklaruje zainteresowanie projektem Rzeczpospolitej. On mówi Republiki Przyjaciół Polin. Tak? Jeszcze inni chcą Ukropolu, czy jak inaczej to nazwiemy. Przekreślają kontur graniczny, który dla nas Polaków jest problematyczny, no ale granice jakie są, takie są, niech służą temu, do czego są wykreślone. Więc, szanowni państwo, my to sobie wyraźnie powiedzmy, że nie będzie wielkiego, powszechnego kochajmy się, jak na koniec pana Tadeusza. To nie nastąpi, bo to też byłoby oszustwo, bo u władzy są ludzie, z którymi nie można zatańczyć wesołego oberka. Ta zjednoczona koalicja covidowo-wojenno-brukselsko-podatkowa przy wszystkich różnicach przez nich samych podnoszonych w mediach głównego ścieku, ta zjednoczona koalicja ma wobec nas te same zamiary.
Chce, żebyśmy stracili całą wolność, całą godność, żebyśmy stracili niepodległość, suwerenność, żebyśmy stracili, szanowni państwo, zdrowie, życie, prawo do wychowania, ba, może nawet do posiadania dzieci. I to jest już otwartym tekstem powiedziane, to już nie jest żadna teoria spiskowa. Myśmy się właśnie w ostatnich latach, myśmy się ostatecznie rozstali z teoriami spiskowymi, bo została czysta praktyka. Wyprztykaliśmy się z teorii, już wszystko się potwierdziło, prawda? Nowy ład, wielki reset, nowy porządek, nowa normalność premiera Morawieckiego. Otóż mam nadzieję i przeżywam niezwykle pozytywnie to tutaj wielkie zebranie Polaków, rodaków. Mam nadzieję, że wszyscy chcemy nie nowej normalności, tylko normalnej normalności. Bo ta nowa normalność tym się różni od normalności, żeby zacytować klasyka, czyli prezesa Korwina Mikke, tym się różni nowa normalność od normalności, czym się różni zwykłe krzesło od krzesła elektrycznego. I my, szanowni państwo, upominamy się, mam nadzieję, że to jest dla wszystkich oczywiste, nie o jakieś specjalne warunki, jakieś preferencje. My po prostu nie chcemy być obywatelami drugiej kategorii.